Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. W takich dość niecodziennych jak na Kambodżę okolicznościach przyrody. Przeniosę się kawałek, bo tam na mnie leci i na aparat, w sensie kamerę również. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym epizodzie. Zapraszam Was serdecznie do oglądania i życzę miłej zabawy. Bawcie się dobrze. Cześć. Eee, miałem podjechać na targ, kupić parę rzeczy dzisiaj e, do kuchni, ale, <laughs> ale niestety właśnie się okazało, że kompletnie nie ma paliwa. I teraz modlę się, żeby dojechać na tej resztce do stacji benzynowej. Muszę pokluczyć trochę, bo tam przy głównym rondzie stoi policja i łapie za brak, brak kasku, a ja oczywiście nie mam kasku na sobie. Więc o, już zaczyna szarpać. Nie no, będę musiał pchać. Eee, dlaczego? Ugh. Dojechałem na oparach, już szarpało, szarpało, ale jestem. Jaka cena? O nie. Zobaczył, że biało i leje droższą. Niech to. No trudno. dziewięćdziesiąt sześć centów. Jak to mówią, wszystko jedno i tak tankuję za pięć tysięcy rili. A potem ran? Dobra, jest paliwo. Można jechać na zakupy. Byłem w domu po długopis, kartkę. Będę spisywał wiadomości dla podsumowania dnia, ale po drodze, przechodząc obok banku, zaparkowany Land Cruiser. Chciałem wam pokazać, jakie ma fele. Tu jeździ dużo fajnych samochodów, ale jeszcze Land Cruisera na takich felach to nie widziałem. Zobaczcie. Spory. Fajne, fajne, fajne. Chmurzy się coraz wcześniej i wcześniej. Czuć nadchodzącą porę deszczową. A tu jest ta kafejka, której, z której wysyłam materiały codziennie, będąc w Koh Kongu. Mają szybkie Wi-Fi. Tutaj też, tutaj też moja żona ma spotkanie ze znajomą teraz.
Idziemy z Juny do domu. Tharong pojechała spotkać się ze znajomą właśnie. I jesteśmy sami, ale chciałem wam pokazać tutaj na dachu tego domu taka wystająca antena. Tam jest głośnik. I te wszystkie piski, które słyszycie, to są puszczane z tego głośnika dźwięki właśnie, które mają przywoływać jaskółki do tego budynku. I tak na każdym budynku jest, stąd też strasznie głośno. Niby jaskółki, ale dość hałaśliwe. Tak, kochanie, zaraz ci pomogę, już. A ja spróbuję się dostać któregoś dnia do takiego jaskółczego domu, zobaczyć, jak wygląda od środka. Miał być lunch w Seulu, ale że nie byli w stanie zrobić ostrej zupy, ponieważ nie mają prądu i nie działa im taka wyciskarka, żeby wycisnąć spiciness, ostrość z papryczek. W związku z czym przyjechaliśmy do mamy Tharong restauracji, gdzie zrobimy sobie po prostu zwykły noodle soup. Maybe you will eat as well?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
With this amount of soup?
You said that you don't want a lot.
Not a lot of, of noodles. Tu nam się gotuje rosół, a zaraz zobaczcie, jak się wkłada do poszczególnych, jak się kompletuje taką khmerską noodle soup. Proszę bardzo, zobaczymy, co mi tutaj małżonka skomponuje. Wrzuciła liść zwykłej sałaty, trochę kiełków.
Oh, you want shrimp, squid, pork, beef?
Mhm. Yes. Yes.
Which one?
All. I don't know, baby. No i zobaczcie. Po prostu można wrzucić sobie świeżą krewetkę, maybe octopus. One, like small, small here.
Okay.
Here is.
This one?
Oh no, too much. Just put.
One?
Yeah, one small. Because it won't be hot. Dobra. Ośmiornica poszła. No i się przyczepi jeszcze squid do niej. Ośmiornica. Eee, macki. Eee. <laughs> Jeszcze żywa, jeszcze żywa, jeszcze żywa. Chciała uciec. Trochę noodles. Warzywka. Zalewamy to wszystko.
You have permission to feed me?
Wrzucę ją na chwilę do wrzątku. Bo boję się, że... Baby, she fall down in here.
No i to później po prostu się zalewa i jest. Noodlesy. I moja ośmiorniczka już jest gotowa, żeby znaleźć się w talerzu. Zalewamy całość rosołem.
Enough soup?
I jest, baby. I tak wygląda skomponowana przez moją żonę noodlesy. Zamiast siedmiostopniowej ostrej zupy z Seulu, której damy jeszcze jedną szansę jutro. A teraz jeszcze personalizacja, czyli trochę chili, trochę pieprzu. No chodź tutaj. Ale mi się trafiła taka pusta, no. Trochę pieprzu. Tutaj mamy takie mini papryczki chili w takiej zalewie. Samych papryczki nie przepadam, ale zalewę jak najbardziej. Niełatwo mi to jedną ręką zrobić, więc o, wpadła jedna, no trudno. Będzie z jednej. Odrobineczka sosu sojowego i troszkę sosu chili. Całość mieszamy i zupa gotowa do jedzenia. Smacznego. Byliśmy właśnie w banku załatwić sprawę, ale nie jest łatwo się dogadać, także nie, niezbyt to nam wyszło. A teraz jedziemy na taką miejscówkę um, nad wodą. Nigdy tam w sumie nie byliśmy, a wiemy, że, że jest takie miejsce. Nie wiem, czy ono działa teraz, jak turystów nie ma, ale pojedziemy, sprawdzimy. Zawsze jest to coś, co można zobaczyć i co można wam pokazać.
Big bowl. Mm.
Nie jest łatwo się dostać do tego miejsca, a takie tam małe strzeliste domeczki widać, to właśnie tam jedziemy. Po wczorajszych ulewach e, droga tutaj gruntowa jest strasznie e, e, rozwalona, rozjeżdżona, rozciapciana. I mimo że jesteśmy motorem, to nie było łatwo wcale. No ale już jesteśmy u celu prawie, że. Okej, okay, good. Dojechaliśmy, ale okazuje się, że na razie to jest przerabiane na ośrodek taki, gdzie można po prostu przyjechać sobie i, i spać.
ទៅបាក់ ខ្លង ទៅហើយ ហើយ
Tam są takie domki po prostu gościnne, a tu zrobili takie namioty, ale przerabiają to po prostu.
ឡាន គេយើង ណាប់ ទៅវា មក
No i nie ma w tej chwili żadnych atrakcji.
ស្មី ស្មា គេគេ ថាថាមកនៅ ហ្នឹង ស្មានតែមានកន្លែងគេចុះ អង្គុយ អូ OK
Także przejechaliśmy się kawałek. Jeszcze się pokręcimy dookoła, może coś fajnego znajdziemy. Także cała nasza wyprawa okazała się być, no może nie, nie wypałem, ale zbędnym trudem.
ទៅផឹកឡ
Tam to co widać, to jest Paklong. To jest wioska właśnie rybacka Paklong, ta, ta, ta na której byliśmy plaży. Tam z tamtej strony jest plaża. Tam już widać jest ujście i tam jest zatoka e, tajlandzka. Także generalnie bardzo ładnie, ale...
Mm.
Dziękuję, kochanie, że wytłumaczyłaś też naszym widzom coś.
She's complaining.
Coś jeszcze? Aha, okej. No dobra, to jedziemy, zobaczymy, coś może innego fajnego znajdziemy po drodze. Tam są góry kardamomowe, a tam Zatoka Tajlandzka. A my dokładnie tutaj.
Nice land.
Na zewnątrz błyska i grzmi, a my przyszliśmy odwiedzić naszego przyjaciela, który robi najlepszą pizzę w Koh Kongu i najlepsze włoskie danie. Prawdziwy Neapolitańczyk Vittorio, który jest już w środku. Obchodził wczoraj urodziny i dzisiaj go przed wyjazdem do Phnom Penh chcemy tylko koniecznie odwiedzić. No i to właśnie czynimy. Oto jego niewielki przybytek. A to Vittorio przy pracy, nie chcę przeszkadzać, więc tylko tak zajrzymy. Potem pogadamy z nim. Ciasto już wyjeżdża na pizzę. W prawdziwie neapolitańskim stylu. Jak będziecie w Koh Kongu, to zdecydowanie polecam wam to miejsce. Yy, bardzo odmienne od tradycyjnych <laughs> pizz, które można kupić w Kambodży. To jest prawdziwa pizza neapolitańska. I love pizza Koh Kong.
Się jęczy. O ty, szybka jesteś. O ty. A ty jedna łap serdaczko. Tutaj macie wszystkie pizze. Ale nie tylko pizza. Jest i pasta. A od pewnego czasu Vittorio również robi klasyczne tiramisu. Mm. Zaraz moja żona będzie je kosztowała. Co ty oglądasz? Co ty oglądasz? Co ty oglądasz? Nawet na chwilę bez telefonu.
Daddy, daddy.
<laughs> Tam się dzieją czary. Nie zdążyłem wam pokazać, jak Vittorio zasuwa z tym ciastem. O, pięknie się rozciąga. To jest pizza w stylu neapolitańskim. Nie może być idealnie równa. Zrobiona w pełni ręcznie.
Go to sleep.
Śliczne. Nie chcę przeszkadzać tutaj Vittorio. Jest oczywiście specjalny sos. Mm. Widzieliście już, jak przygotowywali pizzę Polacy. Zobaczcie, jak to robi rodowity Włoch. Grubo siekany ser. This is mozzarella. Idzie mozzarella w takim razie tutaj. Prawdziwe włoskie wędliny, zobaczcie. Niełatwo takie rzeczy dostać. Mistrz Vittorio przy pracy. Uuu, na bogato. Dużo idzie. Sporo tego. To jeszcze nie nasze pizze. To nasze chwilę musimy poczekać. No, kto pierwszy, ten lepszy po prostu. I będą wjeżdżały pizze do pieca. Jeszcze lekko rozciągnięte.
I ląduje w piecu. Droga to samo. Najpierw oczyścić. Troszeczkę mąki. Wjeżdża pod ciasto. Lekkie naciągnięcie, naciągnięcie. I do pizzy. Brawo, Vittorio. Super, super robota. <laughs> Spasiba is in Russian. Dziękuję is in Polish. <laughs> No i czekamy sobie. Czekamy. Zobaczcie, to rodzinne wyjście. Do pizzerii. Cały czas, cały czas ktoś przychodzi nowy. I mimo, że w Koh Kongu już prawie nie ma ekspatów, prawie nie ma białych, bo to oni są głównie celem, targetem Vittorio, to ci, którzy są,
Uh, and
przychodzą tutaj.
half spicy and half and mushroom. Yeah. Yeah.
Ale tutaj, zobaczcie, maszyna Vittorio. A to nie tylko pizza.
This is uh, connected with the Polish sausage.
Jak ktoś ma ochotę. Nie?
Yeah, the sausage of uh, Poland.
A w paście, którą je tutaj pan, jest kiełbasa od Pawła. Także wszystko się domyka w pewnym kręgu. Jedna z tych dwóch pizz, które teraz są przygotowywane, to już będzie nasza. Skąd wiem? Bo widzę składniki. Są już grzyby, pieczarki prawdziwe. Jest szynka pokrojona w plasterki. Moja żona zażyczyła sobie połowę pizzy z grzybami i z szynką, a ja drugą wziąłem sobie pikantną. Znowu sos rozprowadzony już ładnie. Mozzarella wjeżdża na placek. Tam chyba będzie seafood. Widzę, że krewetki, krewetki jakieś małże lądują.
Nie przeszkadzajmy już w pracy Vittorio, żeby go nie rozpraszać, bo się nie doczekamy na pizzę. Jeszcze szybko rzut oka, bo to jest nasza pizza. Pieczarki na połowę Tharong, a u mnie mięso. Trochę szynki też u niej wyląduje. Oczywiście, że tak. Ale fantastico. Bella. Bella fantastico. I wjeżdża pizza. Kobiet. Rozciągamy, rozciągamy, rozciągamy. I czekamy. Jest. Jest. I on.
Maybe was enough, but Which pizza you?
Pół na pół. Wszystko z ręki Vittorio.
You decide.
A towarzysz oczywiście.
I feel it, what you are feeling. Then next time, uh,
Jedzmy. O, jaka chrupiąca, zobaczcie, to jest brzegu.
when I see the name, you decide.
Mmm. Ale będzie pycha. Pizza, pizza. Ale uważaj, gorące jeszcze. Ostrożnie. Ja ci tu przełożę już kawałki. Tak, dał, gorące.
Hot, huh?
Podmucham ci trochę. Poczekaj.
Can I have the Four Seasons?
O, mama sama corner. Co nam przeszkadza?
Who's the gentleman who just left here?
Słusznie.
Lo mà.
The gentleman who just left.
Hả?
Right. And what is what?
Uuu, dobra pizza?
Nhớ khỏi tên cho nó. Nhắm pizza.
I asked for the red
Dobra, Żonku?
Hả?
For that, ready, ready.
Bardzo dobra. Pizza zniknęła w okamgnieniu. Tutaj jeszcze męczy się tylko Juny, a Tharong sobie zamówiła jeszcze deser. Tiramisu. How do you like it?
Mm. I like dessert.
Of course you like sweet things.
Mm.
This is the first time you eat tiramisu? Smakuje? Dobre?
No. Nắm.
I jeszcze odejesz mamie łyżkę.
Go.
No. Here.
Nie.
We cannot put it down.
Albo do buzi, albo. Nasza pizza już pochłonięta. To wszystko, co z niej zostało, jeszcze Juny będzie męczyła. Tharong nie dała rady zmęczyć tiramisu. Nie dlatego, że niedobre, przepyszne. Zabiera je do domu. Będzie jadła później, bo już jest najedzona. I kiedy już siedzimy tacy pełni zupełnie, to dzwoni właśnie jej mama i mówi, żebyśmy przyszli koniecznie szybko do domu, bo ona teraz robi zupę i żebyśmy się dołączyli do jedzenia zupy. Niemożliwe. Nie dam rady. Nie dam rady. Vittorio, thank you very much, my friend. Thank you very much.
Thank you.
This is definitely a place to be when you are in Koh Kong. Thank you very much. And see you soon. Get well with your nerves. Bye. Idziemy. A, oczywiście. Miałem nie zapomnieć i oczywiście zapomniałbym. <laughs> Yes. A są pirany. Dotarliśmy do domu już, a tutaj teściowa przygotowała ucztę na takiej kuchence e, turystycznej. Gotuje się zupa cały czas.
Koh Kong sauce.
Robi się zupka po prostu. A tutaj są różne rzeczy. Są warzywa, są grzyby, jakieś zioła, jest sałata pak choi, czy tam kapusta pak choi, są krewetki świeże.
Pak choy.
I każdy wedle uznania, są sosy różne, tak, jest.
This is the special one
To jest sos, Koh Kong sos, a to jest specjalny taki sos, który się do tej zupy stosuje.
for the soup.
I o co chodzi? Każdy sobie ma miseczkę, są pałeczki, jest łyżka oczywiście i wrzuca się do tej zupy. Co kto sobie sobie życzy. Nie to, że robi się osóbki, ale generalnie wrzuca się po trochu każdego. Jak krewetki się zrobią, to się wyciąga. Kto ma ochotę na krewetki, wyciąga krewetki. Kto ma ochotę zjeść wołowinę, to zjada wołowinę. Kto ma ochotę grzyby, to zjada sobie grzyby. Każdy sobie nakłada tam po prostu do, do swojej miseczki to, na co ma ochotę.
Nine.
I to jest... Mm, miam, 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 miam. Ale pyszności tam są. Zobaczcie, ale bogato. I to jest właśnie sposób, i to jest właśnie sposób jedzenia khmerski.
One.
Dzielenie się. Sharing. Nie, że każdy ma swój talerz, tylko jest główne danie i każdy sobie nakłada i wszyscy z niego jedzą. A ja jeszcze dostałem tutaj specjalność. To jest khmerskie, oni mówią na to wino, ale to jest bimber po prostu. Tylko ten jest zmieszany z miodem z pszczół z dżungli, dzikich pszczół.
I to jest, jak widzicie, ilości raczej dawkowe, ale to jest na dobry sen, na to, żeby się dobrze spało.
បាត់ចុកដៃ
Jak to się na, how, what is the name of this?
ស្រាខ្មែរ ខ្មែរស្រែ ទឹកឃ្មុំ ទឹកឃ្មុំ is honey.
Sra khmai, because khmai. The kmom.
បាត់ បាត់ទឹកដៃចុក ជើង ស្រា
A, so srej takmom. Sra, sra, sra takmom. Srej to jest dziewczyna. Sra takmom, czyli po prostu alkohol z miodem.
This is for the also when you paint with the hand, leg, it really it really.
Pomaga? No, alkohol pomaga na ból. Także taka kolacja niespodzianka jeszcze. Ciekawe również przy tego typu kolacjach jest, to jest taka zdecydowana różnica kulturowa pomiędzy Polską a, a Kambodżą na przykład, że w momencie, w którym ktoś po prostu już skończył jeść, no już nie chce więcej jeść, to sobie odchodzi. I tak nagle po prostu wszyscy znikają. Został tylko James Bond, czyli starszy brat, starszy brat mojego teścia. I reszta zniknęła. Po prostu to sobie wstaje po kolei. To wstaje, to wstaje, to wstaje. Zabierają sobie talerzyki i koniec. Także ja również już będę kończył tą kolację. A tu chcę wam pokazać taką ciekawostkę jeszcze. Zobaczcie. Na dole co stoi. Soplica wiśniowa. Przywiozłem ją ze dwa lata temu, jak nie lepiej. Tu dawniej niż dwa lata temu. I cały czas jest. Tak sobie pyknie teść czasami, tak, tak piętnasteczkę i odstawia i parę miesięcy stoi. Można? Można. Także soplica też tutaj w Kambodży jest obecna. Dziękuję bardzo za dzisiejszą obecność waszą, za aktywność i za cierpliwość. Czas już kończyć ten odcinek, ale zapraszam oczywiście na jutrzejszy. No i koło dwudziestej drugiej podsumowanie dnia, wiadomości ze świata, <laughs> ze świata, z Kambodży, z Kambodży, wiadomości z Kambodży. Zapraszam serdecznie, dziękuję wam pięknie, miłego popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, hej!